Dobra, cześć.
Dobra, więc tak.
Dziś nagrywamy sobie filmik.
Dobra, widzieliście.
Normalnie bym nie nagrywała filmiku, ale no z tego, że miał być live, był, ale mnie zbanowali.
Dobra. Czekajcie. Wejdź, na razie też sobie wejdziemy na ten kanał. To jest strasznie ten sam. Dobra, więc tak oglądamy sobie.
Niestety. Dopiero za dwa tygodnie będzie, ale będzie lepszy live, dlatego że on będzie, mm, będzie z wyjazdu i on się zacznie w piątek i nie będę go montowała, ale to będzie tak wyglądało, że ten, nagram wam filmik i będzie też live.
Losujemy. O! Ym, kanał kolejny. Nie mogę powiedzieć nazwy, bo sobie ta osoba nie zapisała.
Filmik to będę z całej podróży, a live dopiero nagram, jak już będę w hotelu. Nie wiem, czy w ogóle nagram live'a, będzie na pewno odcinek za dwa tygodnie, więc oczekujcie, bo gdzieś wylatuję i to będzie z piątku, chyba na niedzielę w popołudnie, z, na popołudnie wracamy, tak?
Dobra. No teraz nie wiem.
No więc no, będziemy jechać pociągiem.
Dobra, też sobie osoba nie zapisała.
Nie zdradzam wam, gdzie jadę jeszcze, więc no.
Więc sobie jeszcze zrobimy.
Będziemy jechać pociągiem i on nie będzie montowany, więc będzie kilka jakby części, jak będę wyłączała telefon. Będzie kilka części, bo nie umiem montować. I będzie tylko kilka części. Jak mi się uda jakby zrobić, wiecie jak, zmontować to jakoś, to jakoś mi się, to będzie wtedy połączone, ale wątpię w to. Więc jak coś, to ym, więc no, będzie bez montowania i będzie kilka odcinków.
Dobra, pograliśmy sobie chwilę.
Więc jak będę stopowała, to się nie przejmujcie, bo to dalej będzie szło, ale już na innym odcinku.
Teraz sobie pogramy.
Więc teraz zaczynamy. Miałam coś robić, ale nie wiem co. Patrz, jak ja brzydko, patrzcie, jak ja brzydko pisałam.
Najpierw auto to bardziej dla chłopaków, potem będzie gra dla dziewczyn. Więc na razie dla chłopaków gra.
Patrz, jak ja brzydko pisałam. To co ja mogę zrobić? Co to jest?
Będzie trzeba chwilę poczekać.
Halo?
To specjalne.
Dobra, jeszcze z tym. Więc no.
I tak. Mam nadzieję, że będziemy grać, bo to była świetna gra. Dobra, nie da się, czekajcie.
I wiesz, co ja myślałam? Że to jest do ust i ja chciałam już tym, tym prawie posmarować usta. To bym zamiast na żaden wyjazd bym pojechała do szpitala, jakbym sobie tym usta zamiast się posmarowała, bym taki grzyb wyszedł na ustach. Abym miała darmowe powiększanie ust.
A możesz być cicho?
No.
To bądź.
Ała.
No przestań.
Opatrz. Ja, gdzie ty masz? Ty masz na dole plan lekcji?
Nie.
Na górze? Bo
Nie denerwuj, nie denerwuj mnie.
ale to zobaczyć, jak, ile, jak mamy lekcję ten.
Ale teraz mam ten plan lekcji, wiesz jaki?
No tak, ale to wtedy ten.
Ten co mam w tamtym, w tamtym, w tam, w tamtych dwóch miesiącach tam.
Ale gdzie go masz? Gdzie? I tego nie pokażę im. Bo jakbym pokazała, to by za fajnie nie było, bo bym miała problemy. Tylko takim, tylko takim bliskim.
No to zakryj klasę i to.
Ale oni mogą się dowiedzieć ten, po planie lekcji.
No to po co chcesz to pokazywać?
Nie pokazuję, tylko chcę zobaczyć. Okej, mogę im pokazać, ale nie będzie tego prawie widać.
Nie. A to niech na samym końcu.
I nie będzie widać, do której klasy chodzę. W poniedziałek nie idziemy do szkoły. Wolałabym, żebyśmy we wtorek nie szli do szkoły.
Czemu?
Bo byśmy w poniedziałek basen.
A w poniedziałek mamy basen.
W poniedziałek mamy basen, ale jest jedenastego listopada i nie będziemy mieli basenu. We wtorek mamy cztery lekcje. W środę pięć, czwartek pięć.